I like about ya. Yeah, that's what I like about ya.
Siemanko, jestem Triplle J, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam najnowsze informacje o głośnej aferze Leksia, że wypisywał do czternastoletnich fanek i są na to niezbite dowody.
That's what I like about ya. Yeah, that's what I like about ya.
Tak, dzisiaj zrobiło się głośno o tym, że Leksiu wypisywał do, do nieletnich widzek, wysłał zdjęcie y, swojego miejsca intymnego, no i jest ono tutaj zacenzurowane, ale po tatuażu widać, że to jest Leksiu. Macie teraz pokazane screeny i co on pisał dokładnie do tych fanek. No i na razie to tyle. Tyle, tyle wiemy tak naprawdę. Ja się z wami żegnam. Cześć.
What I like about ya.